Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Fiat Grande Punto i to samochód z lat dwa tysiące ósmego do dwa tysiące piętnastego, który często wymaga wymiany chłodnicy z powodu zużycia, wycieku cieczy chłodzącej lub nieefektywnego chłodzenia silnika. Aby uniknąć uszkodzeń, warto zająć się tym problemem szybko. Zacznij od przygotowania narzędzi, kluczy dynamicznych, zacisków do rur, pojemnika na odpadły płyn i nowej chłodnicy. Upewnij się, że silnik jest zimny, a klucze zapłonu zostały wyciągnięte. Najpierw odłącz baterię, aby uniknąć przypięcia elektrycznego. Następnie odłącz rury zasilające i spustowe chłodnicy, usuwając śruby mocujące. Zwróć uwagę na uszczelki. Często wymagają one wymiany. Przelaniając płyn chłodzący, usuń resztki starego z systemu. Montaż nowego elementu polega na odwrotnej kolejności. Upewnij się, że rury są dobrze dopasowane, a uszczelki nie są uszkodzone. Połączenia mocujące zabezpiecz momentem obrotowym zgodnym z instrukcją producenta. W razie wątpliwości sprawdź dokumentację samochodu. Chłodnicę można zakupić w specjalistycznych hurtowniach lub sklepach internetowych, wybierając model dopasowany do konkretnej konfiguracji Fiat Grande Punto. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.